Cześć, witam Was serdecznie w pierwszym filmie w 2025 roku, w nowym roku. W tym króciutkim filmie chcę się z Wami podzielić przepisem na przepyszne takie jakby czekoladki domowe, kuleczki o smaku takim ciasteczkowym z dodatkiem przepysznego kremu ciasteczkowego. Są one bardzo łatwe do zrobienia, smakują po prostu rewelacyjnie. Robi się je szybko, łatwo i przyjemnie, także taka troszeczkę odmiana od ciast, których myślę, że mamy po świętach nadmiar. Gorąco Was zapraszam po króciutki przepis na te pyszne domowe czekoladki. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszych kulek. Mi wyszło ich około 40. Na początek czekoladę dajemy sobie na deseczkę i oddzielamy orzechy laskowe od czekolady. Ja użyłam czekolady mlecznej z orzechami laskowymi. Kawałki czekolady sobie odkładamy do miseczki, a orzechy laskowe siekamy drobno na małe kawałeczki. Następnie biszkopty oraz herbatniki rozdrabniamy w malakserze na okruszki i dodajemy do nich orzechy. Wszystko razem mieszamy. Do miski dajemy krem ciasteczkowy, masło oraz czekoladę i wszystko podgrzewamy na przykład w mikrofali. Ja dałam na 2 minuty na największą moc i wszystko razem mieszamy do połączenia. Jeżeli nie uda Wam się kupić takiego kremu ciasteczkowego, chociaż on jest dostępny w różnych sklepach, to możecie zastąpić go na przykład nutellą albo masłem orzechowym, też kuleczki wyjdą przepyszne. Następnie do okruchów z biszkoptów i herbatników dodajemy serek waniliowy homogenizowany i tą wcześniej przygotowaną masę z czekolady, kremu oraz masła i wszystko dokładnie mieszamy do połączenia. Powstanie nam taka masa, z której będziemy formować nasze kulki. Następnie z masy urywamy po kawałeczku i rolujemy w rękach kulki. Jak już wcześniej wspomniałam, mi wyszło około 40 sztuk takich no dosyć sporych czekoladek. Wszystko się pięknie tutaj formuje, nie ma z tym najmniejszego problemu. Następnie nasze przygotowane kulki wstawiamy do lodówki, żeby troszkę stwardniały, tak na około pół godziny. I następnie sobie je dekorujemy według własnego uznania. Ja rozpuściłam czekoladę, przełożyłam ją do woreczka i każdą naszą czekoladkę dekorowałam. Dodatkowo jeszcze posypywałam takimi malutkimi, ozdobnymi perełkami.
Możecie użyć też czekolady białej, też bardzo ładnie będą wtedy wyglądały. Tak przygotowane czekoladki przekładamy sobie do lodówki, żeby już całkowicie nam się stężały. Ogólnie przechowujemy je w lodówce. No i gotowe. Jak widzicie, no jest to bardzo szybki przepis, bardzo łatwy. Takie kuleczki smakują po prostu rewelacyjnie, mają taki bardzo charakterystyczny smak dzięki właśnie temu ciasteczkowemu kremowi, który dołożyliśmy do nich. Przepis jest bardzo wydajny, w środku mamy też kawałeczki orzechów laskowych, także przepis jest naprawdę rewelacyjny, czekoladki są przepyszne. Bardzo gorąco Wam polecam i życzę smacznego i już niebawem zapraszam na kolejne nowe przepisy, rewelacyjne ciasta. Także jeszcze raz życzę smacznego.